Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski najlepszym piłkarzem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Marcelo wyrównał rekord wszechczasów Realu Madryt. Karygodna wpadka Mateusza Klicha na live'ie Parisa Platynova. Arkadiusz Milik mocno krytykowany przez francuskie media. Oraz Christian Eriksen, który może wrócić do Premier League. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił. A tym, którzy już mnie oglądają i subskrybują, serdecznie za to dziękuję. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszych newsów. Rok dwa tysiące dwudziesty w wykonaniu Roberta Lewandowskiego był bardzo udany. Polak strzelił piętnaście goli w Lidze Mistrzów oraz trzydzieści cztery gole w Bundeslidze, a co najważniejsze, zdobył z Bayernem Monachium Ligę Mistrzów, która mocno podniosła jego notowania w głosowaniach na najlepszego piłkarza roku. Właśnie dzięki tym statystykom oraz potrójnej koronie z klubem, polski napastnik został wybrany najlepszym piłkarzem dwa tysiące dwudziestego roku przez UEFA jak i FIFA na plebiscycie FIFA The Best. Niestety w tamtym roku nie odbyła się gala Ballon d'Or, ale to już chyba każdy z Was wie. Zeszły rok dla naszego rodaka pod względem sukcesów zespołowych już nie był taki dobry, jednak pod względem statystyk znacznie lepszy aniżeli poprzedni. W dwa tysiące dwudziestym roku Lewy łącznie zdobył czterdzieści siedem bramek, natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku aż sześćdziesiąt dziewięć, dzięki czemu wyrównał rekord Cristiano Ronaldo. Co równie ważne, pobił rekord Gerda Müllera pod względem ilości trafień zdobytych w jednym sezonie Bundesligi, jak i jednym roku kalendarzowym. Robert zdobył kolejno w tych kategoriach czterdzieści jeden i już wspomniane wcześniej sześćdziesiąt dziewięć goli. W zeszłym roku jednak nagrodę najlepszego piłkarza roku UEFA wygrał Jorginho, natomiast złotą piłkę po raz siódmy w swojej karierze zgarnął Leo Messi, który owy sukces zawdzięcza głównie dzięki wygraniu Copa America z reprezentacją Argentyny. W poniedziałek natomiast odbył się plebiscyt FIFA The Best, który był ostatnią szansą Roberta Lewandowskiego, aby wygrać główną statuetkę za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I tak też właśnie się stało, ponieważ najlepszym piłkarzem świata poprzedniego roku w opinii FIFA został nasz rodak, Robert Lewandowski, który dobrze zaczyna dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Polak zdobył większe uznanie niż Leo Messi, który był największym konkurentem w walce o tą nagrodę. Tak Lewandowski skomentował swoje zwycięstwo w plebiscycie. Posłuchajcie.
Jestem bardzo szczęśliwy, że zdobyłem drugi raz nagrodę piłkarza roku FIFA. Jestem bardzo dumny z tego, jest to wielki zaszczyt i honor. Chciałem oczywiście podziękować wszystkim, którzy na mnie zagłosowali, wszystkim kibicom, wszystkim trenerom czy zawodnikom, czy nawet oczywiście też dziennikarzom. Zawsze ta nagroda będzie należała do moich kolegów z drużyny, z reprezentacji, czy też moich trenerów, ponieważ razem osiągamy te sukcesy. To jest sukces indywidualny, należy też tak naprawdę do sukcesu drużynowego. I na, na, na pewno chciałem podziękować wszystkim fanom za to, że mnie wspierają, za to, że wierzą we mnie, że trzymają za mnie kciuki, że motywują mnie do tego, żebym się nigdy nie poddawał, żebym dalej walczył i pomimo tych ciężkich czasów, jakie są w ostatnich nie miesiącach, już latach, Em, to oni mnie wspierają i za to jestem im wdzięczny i serdecznie chciałem podziękować.
Warto również zaznaczyć, że trzydziestotrzylatek znalazł się również w jedenastce roku, a oprócz niego w owym zestawieniu nie zabrakło wspomnianego Argentyńczyka Cristiano Ronaldo oraz nawet Erlinga Haalanda. Zapewne jesteście również ciekawi, jak głosowali piłkarze. A więc tak, Leo Messi na pierwszym miejscu postawił Neymara, na drugim Mbappé, a na kolejnym Karima Benzemę. Lewandowski na pierwszym Jorginho, drugim Leo Messi, a trzecim Cristiano Ronaldo. Salah pierwsze miejsce Jorginho, drugie Messi, trzecie Lewandowski. Natomiast Cristiano Ronaldo pierwsze Lewandowski, drugie Kante, a trzecie Jorginho. Mimo iż zachowanie Leo Messiego podczas wczorajszej gali wzbudziło pozytywne emocje u kibiców, tak informacja o głosach Argentyńczyka oddanych w konkursie może zupełnie zmienić owe nastroje. A co ciekawe, teraz to fani piłkarza P S G piszą pod postem Lewandowskiego na Instagramie, że Leo Messi został okradziony. Tak czy inaczej można powiedzieć, że Robert Lewandowski świetnie rozpoczął nowy rok. Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie wczorajszy plebiscyt FIFA The Best oraz co sądzicie o zachowaniu Leo Messiego. Real Madryt jest drużyną, która potrafi zatrzymać topowych piłkarzy na naprawdę długie lata. Jednak rzadko kończą oni swoją karierę na Santiago Bernabeu. Winą obarcza się przede wszystkim prezydenta klubu, Florentino Pereza, który nie potrafi do końca się obchodzić z ikonami Realu. Z tego też powodu Iker Casillas nawet nie był w stanie się godnie pożegnać z kibicami królewskich, zanim przeszedł do F C Porto, gdzie też zakończył swoją karierę. Inne legendy madryckiego klubu jak Sergio Ramos i Cristiano Ronaldo również prawdopodobnie zakończą swoją przygodę z futbolem poza Santiago Bernabeu. Warto jednak pamiętać, że dla zespołu Pereza wciąż grają tacy zawodnicy jak Toni Kroos, Luka Modric czy też Marcelo, o którym dzisiaj nieco sobie porozmawiamy. Brazylijczyk swój okres świetności ma już za sobą, na co dowodzi fakt, że w tym sezonie La Ligi spędził na murawie jedynie sto trzydzieści trzy minuty oraz pięćdziesiąt jeden minut w Lidze Mistrzów. We wszystkich rozgrywkach łącznie spędził około dwieście osiemdziesiąt minut. Nie zmienia to jednak faktu, że wciąż formalnie jest piłkarzem Realu Madryt, który w niedzielę wygrał finał Superpucharu Hiszpanii, pokonując Athletic Bilbao dwa do zera. Dla Marcelo to dwudzieste trzecie trofeum w barwach królewskich, co powoduje, że wyrównał w tej kategorii rekord innej legendy klubu, Francisco Gento. trzydziestotrzylatek jest zawodnikiem Realu od piętnastu lat, a jego obecny kontrakt jest ważny do końca trwającego sezonu. Jeśli Real Madryt wygra Mistrzostwo Hiszpanii, ponieważ ono jest najbliżej w ich zasięgu, to Marcelo stanie się nowym liderem tej klasyfikacji. Co ciekawe, Sergio Ramos w barwach królewskich wygrał dwadzieścia dwa puchary, jednak z powodu transferu do Paris Saint-Germain nie jest już w stanie walczyć o tytuł najbardziej utytułowanego piłkarza w historii Realu Madryt. Od kilku dobrych tygodni trwa saga związana z nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Po zaskakującym odejściu z tej posady Paulo Sousy, Cezary Kulesza ma istnie poważny problem, ponieważ w marcu biało-czerwoni zagrają w barażach z Rosją, a dzięki wygranej z nimi zagramy w finale ze zwycięzcą półfinału Szwecja-Czechy. Mecz z Rosjanami będzie jednak bardzo trudnym wyzwaniem i nie tylko ze względu, że gramy na ich terenie. Reprezentacja naszych wschodnich znajomych może na papierze nie posiada tak groźnej jedenastki jak Polska, natomiast przede wszystkim posiadają zgraną drużynę, która w listopadzie przegrała jedynie jeden do zera z Chorwacją, Po bardzo zaciętym spotkaniu, a weźmy pod uwagę, że Chorwacja to topowa drużyna narodowa w Europie. Najprawdopodobniej nowym selekcjonerem Polski zostanie Adam Nawałka, który nieoficjalnie miał już podpisać kontrakt z P Z P N-em. Z tego też powodu doszło do nieprzyjemnej wpadki z jednym z polskich reprezentantów. Podczas live'u popularnego polskiego streamera Parisa Platynova znajdował się tam również Mateusz Klich, który zapytany o nowego selekcjonera powiedział słowa, których teraz może żałować. Posłuchajcie sami.
Rudy nie załatwił, kurwa, Boniek z Fify.
No bo Rudy chuja załatwi, Rudy załatwi chuja. Ty, kto będzie nowym trenerem?
No jak Nawałka to kurwa pograne chyba, wiesz?
O! Dowiemy czegoś. Jak to pograne? Co ty gadasz? Nawałka, ty ja mam live'a.
Aha.
Żartuję, Nawałka jest kotem, Nawałka jest kotem.
No ulubiony trener, mam nadzieję, że on.
No to już widzę, że z Rosją na pewno nie zagrasz, w następnym chyba też nie zagrasz, kurwa.
Tak.
To
Śmiechy śmiechami, jednak Clichy ma wiele racji, bowiem Adam Nawałka tylko cztery razy dał szansę obecnemu pomocnikowi Leeds United w kadrze, mimo że ten z czasem był nawet kapitanem jednej z holenderskich drużyn, która w tamtym czasie realnie walczyła w Eredivisie o miejsce dające grę w europejskich pucharach. Z drugiej strony, gdy Nawałka podał się do dymisji po tragicznym mundialu w Rosji, Klich był już zawodnikiem Leeds United, a w następnych latach wybudował sobie w tamtym zespole silną pozycję u Marcelo Bielsy. Nawet jeśli Adam Nawałka czuje z jakiegoś powodu niechęć do Mateusza Klicha, to na pewno nie wystawienie go w meczach, mimo że wciąż gra w Premier League, byłoby bardzo nieprofesjonalne ze strony ex i może niedługo aktualnego selekcjonera biało-czerwonych. Arkadiusz Milik, trafiając do Olympique Marsylii w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, szybko stał się ważną postacią francuskiego klubu, zdobywając dziesięć bramek w rundzie wiosennej zeszłego roku. Niestety z jego końcem doznał kontuzji, która wykluczyła go na kilka miesięcy gry, a po powrocie Polak wrócił do optymalnej formy strzeleckiej, ale jedynie w pucharach krajowych i europejskich. W lidze natomiast ma jedynie jedną bramkę na koncie, a w ostatnim meczu z Lille, które znajduje się w kryzysie, mimo rozegrania osiemdziesięciu czterech minut na murawie, nie strzelił bramki oraz nie zaliczył żadnej asysty. Za to dwudziestosiedmiolatek zmarnował świetną sytuację, która mogła dać ważną bramkę Olimpikowi. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Po meczu francuskie media bardzo surowo oceniły występ naszego rodaka. Portal Sans Filtre krótko, ale dobitnie napisał o Miliku. Odkąd wrócił po kontuzji jest zagadką. W zeszłym roku był jedną z armat, a teraz błąka się po boisku niczym zagubiona dusza. Inny portal nineteen min kropka com był bardziej bezpośredni, pisząc: co za niezdarność, Milik tym razem nie może się tłumaczyć brakiem piłek. Polski napastnik zmarnował wiele okazji. Francuskie media najczęściej przyznawały mu trójkę bądź czwórkę w skali od jednego do dziesięciu. To trochę dziwne, ponieważ znane portale sportowe oceniły Arka znacznie wyżej. WhoScored kropka com przyznał polskiemu napastnikowi sześć i siedem dziesiątych punkta, natomiast SofaScore siedem i dwie dziesiąte punkta. Oczywiście też w skali od jednego do dziesięciu. Jak widać, opinie są mocno podzielone, jednak kto uważnie oglądał występ Milika, może najbardziej obiektywnie go ocenić. Jeśli ktoś z Was oglądał mecz Olympique Marsylii z Lille, może napisać w komentarzach, jak w nim pokazał się nasz rodak. Miejmy również nadzieję, że wróci on do strzelania bramek również w lidze, aby udowodnić, że jest solidnym napastnikiem na europejskie standardy.
Na koniec news, który z pewnością może ucieszyć niejednego kibica piłki nożnej, a przede wszystkim fanów Tottenhamu, choć nie tak dosłownie jak możecie sądzić. Christian Eriksen, jak już dobrze wiemy, na zeszłorocznych Mistrzostwach Europy dosłownie przeżył zawał serca, a lekarze musieli mu wszczepić urządzenie wspomagające pracę serca. Problem w tym, że we Włoszech nie można z nim grać, dlatego też Eriksen był zmuszony rozwiązać kontrakt z Interem Mediolan za porozumieniem stron. Prawo co do tej zasady jest znacznie łagodniejsze w Holandii czy Anglii, dlatego wiele się mówiło, że Duńczyk po latach wróci do Ajaxu Amsterdam, który chciał pomóc piłkarzowi w powrocie do gry w piłkę. Jak się jednak teraz okazuje, nie tylko oni chcą wyciągnąć do niego pomocną dłoń. Beniaminek Premier League Brentford również poważnie rozważa zakontraktowanie dwudziestodziewięciolatka, które ma naprawdę spore doświadczenie w tej lidze. W przeszłości Eriksen grał przez ponad sześć lat dla Tottenhamu i właśnie w tej drużynie zaliczał swoją najlepszą formę w karierze. Jeszcze w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego Eriksen zaliczał się do topowych pomocników Premier League. Dlatego dla Brentford, które chce na pewno zostać w tej lidze na lata, sprowadzenie Duńczyka może okazać się strzałem w dziesiątkę. Angielskie kluby również słyną z tego, że wypłacają swoim najlepszym graczom bardzo atrakcyjne gaże. Dlatego Ajax wcale nie musi zaoferować lepszych warunków finansowych aniżeli Brentford. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, aby Christian Eriksen wrócił na wyspy, podobnie jak ostatnimi dniami stało się z Philippe Coutinho. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!